Pomieszczenie do tak naprawdę kopania kobla. I zasadzimy sobie boją, no na razie jedną marchewkę, mam nadzieję, że w przyszłości będzie ich więcej. Nie! O, trzy serca! Będę miał jedzenie! Będę miał jedzenie na kilka normalnie tutaj tych. Nie! Nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Zabije mnie szkielet w takim momencie. No nie, tyle jedzonka mam, tyle mięska. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Minecraft Ultra Hardcore. Wlatuje intro i lecimy z odcinkiem. Jesteśmy aktualnie w mojej bazie. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku z właśnie Minecraft Ultra Hardcore właśnie zrobiliśmy sobie taką małą, taką jakby bazę, żeby się schronić. Tutaj jeszcze chcieliśmy zrobić zagrodę na kurczaki, ale niestety nam się nie udało z jajka pozyskać kurczaka. Tak wygląda świat. Jeżeli nie pamiętacie, to tak właśnie wygląda świat w serii Minecraft Ultra Hardcore. Już tutaj zombiak jest na starcie, już mnie tutaj przestraszył. Ten zombiak wam chce chyba przekazać, żebyście zostawili łapeczkę w górę, więc mam nadzieję... Wypadła mi marchewka! Wypadła mi marchewka z tego zombiaka, dobra. Już się za dużo dzieje na samym początku. Ja w tej chwili schodzę po tą marchewkę. O, widzę żelazo, dobra. Właśnie też chciałem w dzisiejszym odcinku zdobyć troszeczkę żelaza. Gdzie była ta marchewka? Gdzie była ta marchewka? No z zombiaka mi wypadła marchewka. Nie gadajcie, że ja przegapię taką tutaj okazję, tylko że teraz dużo ryzykuję tutaj schodząc na dół. Także już w tej chwili zaczynamy tutaj nasze poczynania na Minecraft Ultra Hardcore. Niestety najgorsze jest to, że nie mogę nigdzie znaleźć tej marchewki. Boję się, że ona naprawdę tutaj naprawdę mam teraz bardzo mało życia. Musiałbym coś naprawdę jak najszybciej zjeść, ale nie mam żadnego jedzonka. To jest najgorsze właśnie w tym wszystkim, że nie mam jedzonka. Trzeba będzie iść na jakieś polowanie na kurczaki. No gdzie ten... O, tutaj jest marchewka! Dobra, jak najszybciej ja ją odkładam, słuchajcie. Jak najszybciej. Jak najszybciej ja tą marcheweczkę tutaj odkładam i na honorowe miejsce, bo będziemy potem chcieli zrobić farmę tych marchewek. A w sumie to nawet już możemy zacząć robić tą farmę. Zrobię sobie motykę, tylko wiecie co, jeszcze nie. Na razie muszę iść po żelazo gdzieś. Oglądając poprzedni odcinek wyczaiłem, że żelazo jest tutaj schowane. W sensie tutaj jak się zejdzie na dół, to tu jest gdzieś żelazo, tylko że tutaj jest również zombiak. Tu gdzieś było żelazo, tylko nie pamiętam, chyba tam, dobra. Ale nie mogę tutaj na razie schodzić, bo to jest za dużo mobów. Chyba w ogóle za chwilę będzie noc. Mam nadzieję, że nie. Dobra, tam się zrespił szkielet na górze. Okej, okej. No to nie fajnie, nie fajnie. Okej, kolejny zombie. Tam jest jeszcze zombie villager w ogóle. Wiecie co, zombie villager, tylko że ja mi się wydaje, że ja i tak zabiję tego zombie villagera, ponieważ na razie mi nie jest potrzebny. Jak wiecie, ja jeszcze tutaj biję z tymi zombiakami, tylko że się boję, że coś mnie tutaj za chwilę z tyłu zajdzie. O, trzeci zombie, super, trzeci zombie villager. Ej, skoro tutaj jest tyle zombie villagerów, no to tutaj gdzieś może być w pobliżu wioska w sumie. W sumie nie pomyślałem, bo tyle zombie villagerów, no to może być tutaj gdzieś wioska. Dobra, wiecie co, te zombie villagery przychodzą gdzieś stamtąd. Trzeba będzie poszukać, czy tutaj nie ma wioski, bo jakbyśmy znaleźli wioskę, to tak naprawdę jesteśmy uratowani. Dobra, co z tych zombiaków? Zgniłe mięso. Zgniłe mięso zawsze spoko, mogę sobie zjeść. Dobra, te zombiaki szły gdzieś mniej więcej stąd, tylko wiecie co?
Ja bym musiał na razie wrócić do bazy, sobie zapiszę kordy bazy po prostu. A, i miałem iść po to żelazo. To żelazo chyba było tutaj, tak, dobrze, dobrze pamiętam. Zrobimy sobie oczywiście wiaderko, ponieważ wiaderko jest fajne, możemy w wiaderko sobie przenosić wodę, okej. Ile mamy żelaza? 3, 4 żelaza, okej, idealnie, dobra. W takim razie, wiecie co, ja się wrócę do bazy, a ja sobie tymczasem już tutaj posadzę w sumie, tylko gdzie by w sumie zrobić tą farmę? Tak, żeby mi żaden mob tutaj tak naprawdę nie zdeptał tej farmy. Wiecie co, może jakbyśmy zrobili tutaj, to nawet by było spoko. Tak, tutaj mi się wydaje, że wylejemy sobie wodę po prostu i będzie spoko. Dobra, szybciej, szybciej, przepalaj, przepalaj. Mam nadzieję, że to się uda. Jeszcze w sumie mógłbym sobie zrobić tarczę, ale to na razie nie. Dobra, mamy to. Robimy sobie oczywiście wiaderko, tak, żeby tutaj mieć wodę. Oczywiście. Teraz schodzimy. O, drzewko nam urosło, super. To zetniemy sobie jeszcze jedno drzewko. Teraz tak, tutaj była gdzieś woda jakaś fajna, nie wiem, nie wiem, tutaj nie ma wody, czekajcie. Gdzie jest jakaś woda? Ja potrzebuję wody. Nie mogę znaleźć wody, gdzie jest jakieś źródło wody, które jakkolwiek ten, dobra, to wiecie co, ja sobie zetnę drzewko. Jeżeli odcinek właśnie z tego najtrudniejszego trybu Minecraft wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę. Tylko dalej jest problem, jeżeli chodzi o wodę, bo nie mamy nigdzie wody, w sensie źródła wody. Chyba będę musiał zejść na dół po tą wodę, bo ja już chcę tutaj rozpocząć tak naprawdę budowę tej farmy, więc muszę niestety iść tam na dół, chociaż ja się boję tam iść, ale no trudno, musimy tam pójść niestety. Dobra, okej. To jest jeszcze jakaś jaskinia, ale dobra, wiecie co, muszę tutaj zeskoczyć, no nie mam innego wyjścia. Tutaj musimy poszukać jeszcze jakiejś wody. Woda, woda, gdzie jest źródło wody? Źródło wody potrzebuję. Nie, mały zombiak, nie, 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 no zginę, zginę od niego, one są takie szybkie, dobra. No jeszcze mnie te pająki będą gonić, dobra, wiecie co? No nie, no ja nie wiem, gdzie ja mogę znaleźć wodę. Woda, gdzie jest? No nie, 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 pająk, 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 pająk. O nie, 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 o, dobra, całe szczęście. Gdzie jest woda? No nie, no tragedia, nie mogę znaleźć wody. No i nie ma tej wody, no ja bym już tutaj mógł powoli zacząć robić tą farmę. Tylko że nie ma tutaj wody, wiecie co? Może w sumie nawet tam bym poleciał po wodę, no ale co, wezmę sobie wodę i super, i tam utknę, więc tak średnio. Tam jest woda. Zrobię sobie troszeczkę drabinek i tutaj po prostu zrobimy takie pomieszczenie do tak naprawdę kopania kobla tak naprawdę, bo jak będę potrzebował sobie budulca, to będę sobie tutaj schodził i będzie fajnie. Dobra, czy ja mogę to postawić? Super, dziękuję. I tutaj mi się wydaje, że możemy zacząć sobie kopać właśnie tego kobla. Dobra, to będzie takie typowe pomieszczenie do w sumie kopania sobie. Okej, już mamy tak z 20 kobla. Zbiorę jeszcze delikatnie więcej, bo będę tam szedł po tą wodę, która tam jest na górze, więc zbiorę delikatnie jeszcze więcej tego właśnie kamyczka. Dobra, mi się wydaje, że tak z pół staka to jest zawsze spoko. Chowamy sobie to i w sumie też to. Tutaj w sumie jeszcze mam tabliczki, to mogę zrobić kopalnia, bo czemu nie?
Kopalnia. O, już sobie ładnie podpiszę wszystko w moim domku. Tu moje będą te kurczaki. No na razie nie ma tych kurczaków niestety, bo mi się nie udało z jajkiem niestety. Nie dostałem jajka. Dobra, tam jest źródło wody. Lecimy sobie tam na górę. Tylko wiecie co, ja chyba jednak jeszcze delikatnie więcej tego kobla nakopię. O, wiecie co, ja się tutaj teraz rozkopałem w sumie. W sumie to się tutaj rozkopałem, to wiecie co? Mi się wydaje, że nawet tą ścianę sobie mogę rozwalić i tutaj sobie po prostu zrobimy płotki. Takie jakby ogrodzonko. Dobra, więc wiecie co, mi się wydaje, że nawet jeszcze teraz sobie zrobię te płotki, to już będziemy mieli wtedy domek skończony. Czekajcie, fence, halo. Dobra, mamy trzy płotki. Trzy płotki starczą mi się wydaje. Nie wiem ile tam tego trzeba było, ale mi się wydaje, że starczą. To sobie również odłożę. Jeszcze potrzebuję kilka pochodni, żeby sobie tutaj ogarnąć, więc już oczywiście to czynię. Tak z 4 pochodnie sobie oświetlimy sobie tutaj właśnie nasz domek, w sensie kopalnię i tak dalej. Dobra, tu zrobimy jedną pochodnię w sumie na wejściu i tu w sumie możemy zrobić jeszcze tak, o, będzie kozacko, będzie kozacko, bo będzie wszystko widać. Dobra, nie mogę zrobić nic głupiego, ponieważ tutaj na górze, no tam też nie, no tutaj nigdzie nie ma źródła wody. Tam jest źródło wody. Dobra, ja tego nie zauważyłem, dobra. To jako, że tam jest źródło wody, to ja sobie tutaj biorę właśnie moje wiaderko. No nie widziałem tego źródła, szczerze nie widziałem tego źródła. Teraz już pewnie mi tam piszecie w komentarzach, ej ryba, Venryba, miałeś tam źródło wody. No sorry, nie widziałem, sorry, nie widziałem. Lecimy sobie właśnie po tą wodę. Czy ten szkielet? Nie, za dużo szkieletów, za dużo, za dużo, za dużo! Nie, awaria, tutaj jest blokada, uciekam. <laughs> Wiecie co? Mi się wydaje, że jednak trzeba się zrobić tarczę. Trzeba sobie zrobić tarczę, bo wtedy się będę czuł po prostu o wiele, o wiele, o wiele bezpieczniej, bo będę miał zabezpieczenie naprawdę wielkie. No tarcza nie jest byle czym, więc już sobie tutaj biorę, słuchajcie, węgiel, znaczy węgiel. Biorę sobie żelazo, biorę sobie tutaj 6 tego, tutaj bierzemy shield, ok, mamy tarczę, to sobie w ogóle już wyłączę. Bierzemy sobie na ten slot i już czuję się po prostu o wiele bezpieczniej mając tarczę, więc teraz w sumie możemy już tam iść. Mam bardzo mało HP tylko. Nie widzę nigdzie tutaj wioski, więc w sumie to nie wiem, dobra, więc co, mam inny pomysł. Tutaj zrobię sobie tak, okej, i to sobie po prostu zniszczę sobie to, żeby ten creeper mi tu nie wszedł po prostu. I teraz na spokojnie mi się wydaje, że mogę sobie zabrać stąd wodę. Jest, mamy wodę! Jeszcze by się przydało drugą wodę, żeby się przydała druga woda, żeby zrobić sobie nieskończone źródełko. O, tu jeszcze jest jedno żelazo, to może wykopię po drodze. Wykopię może to po drodze, muszę iść po jakieś zombiaki jeszcze, bo nie mam jedzenia. O, widać mój domek stąd, okej. To jest dużo szkieletów, to jest strasznie dużo szkieletów, to mi się bardzo nie podoba. To mi się bardzo nie podoba. Dobra, wiecie co? Ja to tutaj odkładam, już żelazo sobie daję do przepalenia. Tutaj mamy to wiaderko z wodą. Dobra, to wiecie co? Już sobie zrobię tą farmę. Bierzemy sobie to, to, to i w sumie może jeszcze jedną pochodnię. Tutaj będzie woda. Tutaj zrobimy tak zakopaną wodę, taki normalnie tutaj, taka normalnie niespodzianka. Czy ten szkielet do mnie celuje? Na szczęście nie, na szczęście on mnie nie widzi. Dobra, tutaj sobie zrobimy, ok, tutaj zrobimy sobie oranie ziemi, ok.
I tutaj sobie podprowadzimy ładnie już tutaj wodę. No a powiedzmy, że tyle. Tak, takiej wielkości będzie to farma marcheweczek. Mam nadzieję, że oczywiście spoko. Tutaj sobie zrobimy, o proszę bardzo, pochodnie, o elegancko. I zasadzimy sobie boją, no na razie jedną marchewkę. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie ich więcej. Dobra, mamy to. Mamy zrobioną pierwszą farmę. Tak ona wygląda. Niech te marchewki szybko rosną, bo potrzebuję koniecznie jedzenia. Dobra, w takim razie sobie wychodzę teraz po jakiegoś zombiaka muszę opolować. Albo zombiaka, albo kurczaka w sumie, tylko że nie wziąłem sobie kobla. Okej, coś tutaj do mnie próbowało strzelać, bo widzę, że strzała jest na ziemi, co mi się bardzo nie podoba. Więc wracam sobie do bazy, biorę sobie kobla i bardzo ostrożnie, bardzo ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie muszę stąd wyjść. Patrzę, czy tutaj żadnego moba nie ma, ale chyba na szczęście nie. No, na moje nieszczęście jest noc na pewno, to jest na pewno. To będzie problem, będzie problem, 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 ale może tędy... Nie, wiecie co, ja muszę... <gasps> Trzy serduszka! Trzy serduszka, moi państwo, moi państwo, moi państwo, jest tutaj bardzo niefajnie, jest tutaj bardzo niefajnie. Muszę stąd jak najszybciej uciekać, dobra. Nie wiem, nie chciałem tutaj zejść po jakieś jedzenie jakiekolwiek, ale tam jest szkielet. Tam on jest, nie widzę go. Czekajcie, jest tam gdzieś? Halo, halo, tam jest creeper, dobra. Uciekamy jak najszybciej, jak najszybciej do domku, byle do domku, byle do domku. I jesteśmy, dobra. Nie mogę w ogóle nigdzie wyjść. <laughs> Nie mogę wyjść po żadne jedzenie. Tutaj mamy oko pająka, to tak na czarną godzinę, bo ono daje w sumie efekt tak naprawdę poisona. Robimy chyba jakieś 10. podejście do zdobycia jakiegokolwiek jedzonka, bo ciągle mnie ostrzeliwują szkielety albo jeszcze coś gorszego, więc to już chyba jest jakieś moje... O, super, jeszcze deszcz zaczął padać. Najgorsza chyba możliwa pogoda w Minecrafcie. Dobra, w takim razie, gdzie są jakiekolwiek zombiaki? Nawet ja zombiakami nie pogardzę, no bo w końcu będę miał ten... Jakieś żarełko, no ale tak to... Albo ewentualnie grzybek. Grzybki dwa, grzybki dwa. Jakiś tutaj, jakikolwiek grzybek, no mam już czerwonego, to wezmę sobie tego czerwonego. Minus 375 na 150, dobra, zapisuję sobie i w takim razie lecimy, lecimy. Tutaj miała być gdzieś ta wioska, no bo to jest naprawdę dużo zombie villagerów, więc mam nadzieję, że jakaś normalna wioska też tutaj jest. No by było słabo, gdyby nie, by było słabo, gdyby nie. Więc ok. Krówki! Krówki to jest to, czego ja... I pająk, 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 pająk. Nie! O, trzy serca! O, półtora serduszka, półtora serduszka, półtora. Są grzybki, są grzybki, jest żelazo, nie ma wioski tylko. Ale dobra, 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 muszę się tam dostać. Tam są krówki, tam są krówki, muszę się tam dostać. Mam tak mało życia, że jak teraz mnie coś zestrzeli, czy mam teraz zaryzykować? Spróbujmy, spróbujmy, podbudowuję się. Czy tutaj nic nie ma, żadnego moba? Chyba nie ma, dobra, podbudowujemy się wyżej, podbudowujemy się wyżej. Okej, chyba nic nie ma tutaj, żadnego moba. Tam na górze są tylko krówki.
Jakbyśmy zdobyli krówki, to by było tak kozacko. Są tutaj króweczki, dobra, wiecie co, jak najszybciej ogarniam sobie te krowy. No jednak to są krowy, coś, co nie jest jakby codziennością tutaj na moim świecie. Patrzcie, będę miał jedzenie, będę miał jedzenie na kilka normalnie tutaj tych. Ja nie wierzę, dobra, patrzcie, ile mam jedzenia, 7 kotletów, 7 kotletów, proszę państwa. Co tu się dzieje, patrzcie, ile jedzonka. Dobra, ja sobie na razie tego nie będę jadł, bo tak to bym zmarnował. Tu jeszcze mam dużo grzybków, no słuchajcie, chyba lepiej nie mogło być. Chyba lepiej nie mogło być. Dobra, skopujemy się na dół w takim razie. Ja nie wierzę, półtora serduszka i 7 mięska Super, kilof mi się skończył. Skończył mi się kilof, super. Tam chyba raczej nie doskoczę, ale zawsze mogę się tam podbudować i teraz już na 100% sobie tutaj spadnę na dół, hopsa i lecimy sobie. Skończył mi się kilof, więc bardzo niefajnie, ale słuchajcie, mamy wreszcie ten i będziemy mogli sobie zrobić nawet chyba nieskończone źródełko wody, bo mam drugie wiadro. W każdym razie biorę jeszcze sobie tutaj kilka grzybków, póki mogę, to biorę sobie kilka grzybków i tam jeszcze jest czerwony grzybek, więc naprawdę będziemy mieli dużo jedzenia. Zrobimy sobie za chwileczkę tą zupkę grzybową. Tu jest nawet świnka, tu jest nawet świnka, więc ja nawet sobie zbiorę jeszcze więcej tego jedzonka, żebyśmy mieli. Halo świnia, dobra. Mamy tyle jedzonka, że to jest w ogóle się w głowie nie mieści. Patrzcie, to jeszcze więcej jest tego mięsa, okej. Czy to jest również pająk? Nie, nie było. Coś mi się przewidziało, że to był również pająk. Dobra, zbieramy sobie to mięso i jak najszybciej uciekamy do bazy, ponieważ jest noc, znaczy jest noc, już chyba jest dzień, ale pada deszcz, więc ja jak najszybciej uciekam do bazy, bardzo zadowolony, bo mam naprawdę, naprawdę mega, mega, mega dużo jedzenia. No wioski niestety nie znalazłem, nie wiem, skąd się wzięli ci zombie villagerzy, a ile jakimś cudem się udało zdobyć aż 14 jedzonka, więc no naprawdę superowo. Dobra, w takim razie ja się wracam. Tutaj już jest moja baza, tutaj już jest moja baza, czy dojdę, czy dojdę do mojej bazy? Zobaczymy jeszcze, czy marcheweczka jakaś nam urosła, bo jak ta... Nie, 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 nie zrobisz tego, nie zrobisz tego, nie dasz rady, nie dasz rady, gościu. Nie, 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 nie. Nie, nie zrobisz tego, nie zrobisz tego, nie zrobisz tego, nie zrobisz tego, nie zrobisz tego. Zabije mnie szkielet w takim momencie, no nie, jeszcze tyle jedzonka mam, tyle mięska. Ja mam nadzieję, nie, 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 jedno serduszko, jedno serduszko, jedno serduszko, co się wydarzyło, co się dzieje, co się dzieje, a, czekajcie, ja w ogóle nie patrzę pod nogi, co tu się dzieje teraz. Nie wiem, czekajcie, na F5 zobaczę w ogóle, gdzie jestem. Teraz się bronię tarczą, no jestem już tak niedaleko domku, że teraz nie mogę normalnie zginąć, no dobra, biegnę! Nie, nie biegnę jednak nie biegnę. Tutaj ten szkielet tam coś w ogóle na dole się w ogóle zrespiło. Dobra, biegnę, biegnę, trudno, jedno serce, jedno serce, nie? Coś tam spadło na dół? Czy dojdę? Czy dojdę na jednym serduszku? Jest, udało się. Dobra, teraz tak jak najszybciej jakieś mięsko do pieca, bo za chwilę umrę z głodu. Patrzcie, mam tylko 1,5 punkta właśnie tutaj życia, masakra. Dobra, jeszcze mieliśmy zobaczyć, czy nam urosła jakaś marchewka, ale to jest po prostu tak hardkorowo, tu schowam to, to, to. Z tego mogę sobie zrobić cokolwiek, jakąś, dobra, nawet czapka będzie, nawet czapka będzie. Więc przynajmniej jakikolwiek pancerz, o super. Dobra, mamy pancerz.
Ja szybko jedz to! Zjadaj! Zjadaj, niech to się zregeneruje to życie! Ale wyprawa jak najbardziej udana mi się wydaje, bo patrzcie, ile będę miał jedzonka jeszcze. Za chwilę sobie wrzucę to. Tutaj mamy jeszcze więcej węgla. Pięknie, po prostu pięknie. I już nam się zregenerowało życie. To jeszcze wyjdę tutaj na zewnątrz. Teraz już się nie boję, bo mam pełne życie. Tamten szkielet mnie próbował załatwić. Czy to nie ten, nie wiem. Czy tam coś, cokolwiek urosło? No niestety nie, no niestety nie, ale czasami się tak zdarza. Więc teraz tak, tutaj już nam się o pięknie zrobiło jedzonko, więc to jedzonko sobie już tutaj wezmę i już od razu przygotowujemy to drugie mięsko, żeby sobie tutaj ogólnie ogarnąć. Dobra, w takim razie czy się uda, czy się uda, czy się uda i mamy bardzo dużo jedzenia, naprawdę mamy dużo jedzenia. Dobra, kolejne mięsko jeszcze leci. Ja tymczasem chciałbym jeszcze w sumie coś tutaj zrobić, ale już naprawdę dzisiaj się dużo działo. O, mogę sobie w sumie ściąć to drzewko. Tylko nie wiem, czy tutaj nie ma tego szkieleta. <laughs> Dobra, zjem sobie jeszcze. Ścinam sobie to drzewko, ścinam sobie to drzewko. No naprawdę hardkorowo dzisiaj, co tu się wydarzyło, co tu się wydarzyło naprawdę na tej wyprawie. Ale zdobyłem tyle jedzenia, że się na pewno opłacało. Dobra, mamy w ogóle jeszcze masę drewna, masa drewna. Już mi się wydaje, że teraz będzie z górki na tym świecie, bo mamy tyle jedzenia, tyle tego wszystkiego. Tu jeszcze kolejne kotlety nam się robią, więc naprawdę pięknie. Mamy, zobaczcie, ile mamy drewna. To plus tu jeszcze mamy drzwi, płotki, masakra. Zejdźmy sobie na dół, zobaczymy, co w sumie jeszcze tutaj. Tutaj na szczęście nam się nic nie zrespiło. Tak wygląda nasz świat. Mi się wydaje, że w następnym odcinku będziemy atakowali tamtą opuszczoną kopalnię. Mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że jakaś skrzyneczka tam będzie. Dobra, i odbieramy jeszcze nasze dwa kotleciki. Tutaj będziemy mieli jeszcze dwa. I mamy, proszę Państwa, 7 mięska. Jeszcze tutaj sobie w sumie mogę wziąć te grzybki. Te grzybki mogę sobie w sumie przerobić to na jakieś drewno. Mogę sobie w sumie zrobić bowl. Nie, czekajcie, jak to było. A, to w craftingu. Bowl, czekajcie, miska jak było. Tak było miska. Zrobię sobie dwie a nie, dobra, to od razu będziemy mieli na zapas tych misek troszeczkę. I od razu mogę sobie zrobić, słuchajcie, zupki grzybowe dwie. Oh yeah, oh yeah. No i to mi się podoba. Też mam w sumie bardzo niedaleko te grzybki, więc tam będę mógł w sumie chodzić. No naprawdę mi się wydaje, że dzisiejszy odcinek kończymy bardzo, ale to bardzo, bardzo pozytywnym akcentem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z Wami żegnam, na razie i cześć.